Do kontroli położenia T C P lub ułożenia osi manipulatora wykorzystać można strefy konfigurowane w zakładce Menu, Robot Settings, Zones. W górnej części ekranu znajduje się przycisk pozwalający na stworzenie nowej strefy. W celu utworzenia nowej strefy należy podać numer dla nowej pozycji, a następnie zatwierdzić, klikając przycisk Create Zone. Po wskazaniu linii z wybraną strefą w dolnej części wyświetlacza pojawi się okno ustawień. W tym oknie możemy nadać indywidualną nazwę każdej strefie kontrolnej, wybrać sposób monitorowania położenia robota oraz zdefiniować, czy robot ma się zatrzymać po przekroczeniu zadanej strefy. W przypadku ograniczeń osiowych podaje się zakres każdej osi w stopniach. Po zmianie typu na Cubic dostępne będą pola do zdefiniowania prostopadłościanu na podstawie dwóch punktów lub punktu środkowego i długości boków. Wszystkie wartości oczywiście można wpisać ręcznie lub wskazać przez dojazd robotem do punktu i zapisanie go przyciskiem Set.